Także cześć, z tej strony Wafel, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy na Bedwarsach z Krokusem.
Siemanko.
Także ja się już buduję na środek, ty tam nie wiem, pozbieraj to trochę.
Co robisz, szefie?
Ty, ale chyba w miarę porządnie przeciwnicy są, nie?
Dobra, brand jest dobry, no i chyba tylko on.
Ja się od tygodnia chyba nie biłem, nie? Dwie arenki zagrałem, to ja nie będę nic umiał.
Ja się mało biję ostatnio.
No. Więc może być lipa. Ale dobra, pierwszy środeczek. I już niebiescy zaraz będą. Zobaczymy, jak się biją.
Zaraz? Jest to tak średnio chyba. Po treningach coś kojarzę.
Git. Kurde. Trafić nie mogę. Dobić jednego czy... Nie, dobra. Tego zabić. Ej, nie, nie pyknie.
Wszystkich wal na łeb.
Nie pykło. Nie, nie pykło. W ogóle ten odcinek chyba zmontuję innym programem, bo tata odkrył jakiś taki... Podobno bardzo dobry, darmowy program.
Jaki?
I właśnie muszę szukać właśnie nowego, bo...
Jaki?
Nie pamiętam, jakiś... Muszę szukać nowego, bo zmieniałem komputer, nie? A tej licencji, do którego teraz mam, nie?
A, no.
To nie przeniosę. Nie da się. Więc muszę szukać nowego i będę właśnie go testował.
Niestety.
Co tam młody? Czy kto tam? Matuszka! Co ty robisz? Dawaj go, czekaj, kurde.
Nie, wpadłem. Ja tak nie umiem. Edek, postań blok. No i spadłem przez ciebie, co zrobiłeś? <laughs> Nie doskoczyłem.
Ale co ja zrobiłem?
No nie doskoczyłem. Żebyśmy nadzieję, że się doskoczę. To chuja nie ma.
No kurde, kradną na emeraldy ciągle. Ja z podstawowymi itami nadal latam, nie? Ale ich cisnę.
Spał. Pewnie. A jednak... Fuck, fokusie.
Te, pa jaki fokus, kurde, ty. Ej, leci do nas. W sumie ty to widzisz, nie?
O, wiem.
No.
Sorry. <laughs>
Wiesz, zawsze w odcinkach z tobą trzeba dużo wyciszać, więc się przyzwyczaiłem. Wiesz, ja na odcinku tak konkretnie jak nagrywamy, to nie zauważam tego, że ty tak przeklinasz, nie?
Ściął mnie.
Ej, idą do nas! Ale jak montuję, to po prostu co chwilę, nie?
Po prostu wyłącz ten. Wyłącz przechwytywanie.
Co chwilę coś muszę wycinać.
Wyłącz audio przechwytywanie.
Co?
Wyłącz przechwytywanie audio, nie? Żeby nie było w ogóle słychać mnie. Będzie, że mnie ucina ja.
Dobra, mam 3 i w skrzynce też 3, czyli będzie na zbrojkę. Bardzo dobrze.
Ała.
Tu mamy ile diaksów? I jeszcze jeden diaks i mamy tego. Szarpa, kurde, zapominam nazw. I w ten sposób tak. I lecimy na środek. Mam już jakieś tam uzbrojenie, więc git.
To się... Pomóż mi.
Gdzie?
To tak.
Środek? Idę, idę.
A?
Jeszcze na plecy.
Szybko. Tu, tu, tu.
A, wrócił się. Mhm, tylko trzeba uważać jeszcze na innych, żeby nam nie biegli na bazę.
Okej.
A co, nie zrzucisz go? Dobra, niech on skacze, to go porobimy. Weź i do bazy, a ja go tutaj pocisnę. Znaczy, mam nadzieję.
A im pokran. Ej, masz tego? Jednego emeralda?
Nie mam. Wydałem wszystko.
To 5 mam.
Ej, ale chodź, weź diaksa i kup szarpa.
Kradnę im.
O, git. Dobra, chodź, masz. Łap, łap, rzuciłem. I kup szarpa.
Biegnie. Kolejny. Z żółtych.
Kolejny?
Ten, z zielonych.
Dobra. Jeszcze widzę, że z żółtych. Okej, gituwa. <laughs> Tak na skraju stawać to jest po prostu, wiesz, na hita jesteś, nie?
Mhm.
Leci. Dobra. Ja się najlepiej biję na solo. W grupach to jest już w ogóle, wiesz, problem jest.
I właśnie 7. Ja też się lepiej biję na solo, ale wolę też, żeby się bić w grupach. I odbijanie jest. Nie.
O! I porobione. Ktoś mnie w ogóle w tej arenie jeszcze zabił?
Nie raz. No nie, ja dwa razy, bo zawsze zabiłem, bo skoczyłem. Nie trafiłem w most.
Ale czy mnie ktoś zabił? Bo się tak zastanawiam.
Chyba nie.
Chyba nie. A już tyle osób porobiłem, nie? Więc jednak nie straciłem tak bardzo tego skilla.
Żapo mają.
Co?
Żapo mają.
Okej. Ej, do nas idą. Znaczy River tu przyszedł, nie?
Zabierz?
Zabiję. River, wiesz, chciał przyjść, ale o, i jednak idzie chyba. Jeszcze mnie atakuje typo z boku. A ten wykorzystuje okazję i do nas idzie. Ja wiedziałem, że on to zrobi. Przez niego nie dokończyłem Matixa. Zrzucił mnie! Miałem 4M! A co gorsza, rozwali nam łóżko pewnie.
Okej. I też zrzucili.
Nie, czy nie. Dobrze budowałem.
Nie, nie rozwalił, dobra. Kozak.
Bo mamy tego, mamy stone i mamy tego. Fatiga mieliśmy.
A, myślałem, że mamy samo drewno.
Nie, fatiga mieliśmy.
Dobra, super.
Coś.
Może on trochę, wiesz, taki irytujący tutaj, nie przeszkadza bardzo.
Ten rower?
No.
Nie, trochę najlepszy.
To jest błąd, a tamten, dobra. Git. On wie, że ze mną nie wygra, więc kombinuje, jak tu do nas dojść i rozwalić łóżko bez walki bezpośredniej.
To no obsa mają?
Co mówisz?
Obsa mają?
Ja, kurde, ukradli nam łemę, nie? Co za typy?
Tak kiedy aż tyle? Jeszcze mnie zabiją.
Dobra, nie wiem, ja się zastanawiam. Do nich to raczej szturmu tak łatwo nie weźmiemy, nie?
Było?
No tych jakich tam? Zieloni, kolor trawy.
<laughs> Trawy, nie, weź.
No to jak ten, funny moments, nie?
Legendarne teksty kroka.
No. No co za typy? Czemu ciągle do nas ktoś idzie? Czemu do nas?
To obsa mają. Ja to łapką rozwalam.
O, Matix na środku, a River się czai.
Tak nie mają jabłko. Ten nasz tak idzie żółty. Zielony.
Dobra, bo ja mam tutaj, wiesz, dużo osób już, no. No uciekł czy... A, uciekł, dobra. Znaczy nie uciekł, stoi tam. Ten River to tak ciągle, wiesz, stoi na tym moście i czeka na jakąś okazję. Aż będzie mógł do nas pójść. Ja muszę tu ciągle pilnować. Mam 9 M. Czy może by coś na kogoś, nie wiem.
O.
Masz jakoś dużo żelaza?
Tak średnio.
Idą do nas? Patty idzie. Ta, jeszcze kradnie Emę.
Łóżko niszczy.
No to weź ją.
Spokojnie jak na wojnie.
A ci mają obsa, zapomniałem, kurde, chciałem im się, wiesz, zobaczyłem, że mają rozwalone trochę, to im chciałem się wkopać, a tu patrzę, kurde, ops, nie?
Ja im się wkopię, spokojnie. Ja mi to wyślą.
Dobra, tylko wiesz, musisz to załatwić sam, bo ja mam Rubberbranda na głowie i Matixa.
Luźno. Bazę pilnuj.
River jest sam. Jego typo wyszedł.
Okej, pilnuj bazę, nie?
Mhm, no dobra.
Pod nie ma trapa. Kupiłem fatiga, ale nie trapa nie ma.
A ja mu łóżko jeszcze mam diamentowy kilof.
Matix kradnie po jednym emeraldzie, nie? I tak sobie zbiera ciągle. Dobra, teraz jakie mamy surowce? Tutaj mamy trochę żelaza, tutaj mamy żelazo, będzie jeden golem. Z tych diaksów mamy... Co mamy? Nie wiem, kupię healpoola. A mamy już, dobra. Slow jest, trapa wezmę. Mamy to. Wezmę piec, może ulepszę, bo nie mam w co innego. To teraz, no na pewno narzędzia jakieś, dobre, w miarę, tak. Tamten może mieć obsydian czy coś, więc wezmę lepszy kilof. Refy się na pewno przydadzą.
Mam pomysł. Ej, mam pomysł.
No.
Ukradnę im obsa i u nas postawię, okej?
Toż to jest 200 IQ!
Dobra, nie?
Mhm. River chciał rozwalić nam ten. Fireballem czy czymś.
Wiem, gdzie trafiłem. Aha, fireballem.
Mhm.
I ten im obsa kradnę.
Idzie.
Ja tam pilnuj bazy, nie? Ja zaraz wrócę.
Mhm, no pilnuje, pilnuje ciągle. Aha, i on teraz zrzuci z góry TNT.
I obsa zajebie. A cztery obsa miałem. Jakoś dziwnie postawionego. Idę.
Okej, porobiony. No i super, i teraz mamy dużo surowców, dużo, więc tak. Kontynuujemy. Kupię sobie to. Może kilka refów. Nie wiem, na pewno weźmy miksturę skoku i to.
Ej, masz diamenty? A nie, okej, mam już.
To na pewno się przyda. Weźmy może, nie wiem, 3 TNT. Tyle? Starczy?
Co to jest zbudowane?
No to River właśnie postawił. Jak nam się na bazę wbijał. Dobra, wiesz co? Ty pilnuj, nie? A ja na Rivera idę.
Ja na mopsa postawię.
Mhm, no dobra. Co się dzieje? Ej, cofa mnie jakoś dziwnie. Ale tak bardzo dziwnie.
<laughs> Mam mopsa, ale ja 4 tylko.
Okej, git. Pułapka. Pewnie River.
Znowu górą wszedł. Czy fireball kupię?
Coś wybuchło.
Jak on nie spadł? Możecie mu fireballa pod nogi, ale
Okej. Dobra, jestem już prawie.
chcę pozbanować.
To jeszcze? A, jump tylko. Starczyło. No i GG. Jeszcze ci. Niebiescy. A to będzie w miarę łatwo. Z czym im tam wbić? Weźmy sobie 3 TNT.
Co robi ten raver? Wbija tutaj, żeby on tylko jakby tego ściągnąć tego. Miner Fatiga i trapa. I tak cały czas robi. Żeby od nowa kupować.
Co?
No, on tylko wbija tu na chwilę, żeby nam trapa ściągnąć.
No, tak.
I trzeba od nowa kupować cały czas.
No, ale to wiesz, to jest... On zużywa sobie w ten sposób bardzo dużo czasu. Cennego czasu, a nam to nie robi prawie żadnych szkód. Okej, czyli niebieski jest już tylko jeden. No to na luzie, wbijam tam i rozwalam ich. Nie mogę tego wypić. O, wypiłem, dobra, lagi były.
No, lagi są.
Jeszcze mnie cofa. Bardzo dobre jest to, że można sobie, wiesz... No fajnie, fajnie, na początek mostu mnie wzięło. Tak chciałem powiedzieć, bardzo fajne jest to mleko, że można sobie, wiesz, je wypić i wtedy nie zrobić, nie aktywujesz trapa.
No, a mi się raz jakoś zbagowało, mi nie dało. Znaczy dało mi trapa po prostu, nawet na mleku.
Ale to wiesz, masz na minutę, nie? Jak już się to skończy, to wtedy normalnie aktywujesz trapa, nie?
Może minęło, nie wiem. Lagi mam.
Ja nie wiem, czy mnie nie wywali, czy coś. Ja kurde, ciągle cofa mnie w to samo miejsce.
A lagi z serwera. Lagi są.
No i skończyły mi się, wiesz, wszystkie potki, nie? Jeszcze. <laughs> W idealnym momencie po prostu O, super, dobra. A, jeszcze mi nie dało killi, super. Świetnie, świetnie. Mamy wszyscy po... Patrz, na taba. Wszyscy ping 999.
Widzę.
Masakra.
Mi się spawnie przydał i sobie pod spawnem sobie wleciałem jakoś. Wszystko. Co to jest za tabliczka? Ja sobie pod spawnem biegam. Tam jest coś zbudowane. Ty!
Co?
Tu jest jakiś cave pod spawnem. Cave. Myśmy nie przydało się mi? Jakiś cave z tabliczkami był.
Mhm.
Co napisało? Trzy tabliczki były. Ale lagi mam.
No.
<laughs> Zobacz co tab.
No właśnie mówiłem ci, żebyś, wiesz, zobaczył taba.
Widziałem, ale nie. Element tylko mocno potabiał.
Ej, lol, zrespił mi w powietrzu, nie? Cofnął mnie w powietrze. A Matix jedyny taki król życia, 8 pingu.
W ogóle kolega raz padł na lekcji. Powiedzcie czemu?
Czemu?
Czasem jakby mamy do wyboru na polski, albo na przykład wypracowanie jakby na kompie i pani wysłać na maila, albo na kartce A4 po prostu, nie? I dać pani.
Mhm.
Kolega robił na mailu i wysłał pani dzień wcześniej maila. Tym właśnie jakby projektem. I pani mówi, że go nie dostała, że jej nie wysłał i dała mu jedynkę. I on na telefonie wszedł na maila i jej pokazywał. I wiesz, co tam było?
Mhm.
Tak jakby lista mailów i konto jakby e-mail weryfikacyjny Pornhuba. <laughs> Cała klasa śmiech. Pani na niego patrzy z takim wzrokiem.
<laughs>
O Boże, ej, wiesz co, ja co wpadłem?
Okazję podziwu.
Na bardzo głupi pomysł taki, żeby oznaczyć, wiesz, e-maila pani od informatyki jako spam.
A co?
Nikt by się nie ogarnął, wiesz, ona by to wysyłała milion razy, a oni co jest, nie dostaliśmy.
O nie.
To by było, wiesz, bardzo takie chamskie. Takie chamskie, że aż ja tego nie zrobię. Jak tam ping ludzie? Niektórzy dużo, niektórzy trochę mniej, ale większość dużo.
Proszę mnie, patrz, jaki mam efekt, nie? Ale spójrz, w samym miejscu, patrz, jak się to wokół mnie kręci.
No. Fajne.
Ja to dopiero wczoraj oglądałem, tak się da ustawić. Jakby normalne, jest nad głową i jest takie właśnie wokół. Ja tego wokół nie widziałem jeszcze. Wczoraj ustawiałem.
Kozak. No ty nadal masz 1000 pingu. O, time out, timed out. Wiesz co, tak myślę, czy nie zrobić tego krótkiego takiego odcinka, nie?
Chyba tak trzeba będzie zrobić.
No, bo to nie ma opcji, żeby inaczej, nie?
Gdzie ty jesteś?
Murzyn w klatce! O lul!
Ty gdzie jesteś? O.
Na dole jestem. Ten przypis przy twojej główce. Podejdź, a da ci kika.
No spróbuj, spróbuj.
<clears throat> Czekaj, bo nie mogę podejść. Aha, dobra, to już nie podejdę.
No nie, no to coś.
Dobra, widzowie, tak więc sytuacja wygląda tak, że wszyscy mają w milion pingu i nie da się aktualnie. <laughs> Tak, brawo, brawo. No coś się dzieje, nie wiem co i na razie się nie za bardzo da grać, więc w tym odcinku to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i cześć.
Ma.